Jak stworzyć proste, ale efektownie wyglądające logo? Krok pierwszy. Stwórz nowy dokument o dowolnym rozmiarze. Ja ustawię sobie szerokość 800, wysokość na 600 oczywiście pikseli, po czym naciskamy OK. Krok kolejny to wybieramy narzędzie o nazwie elipsa i przytrzymując przycisk Shift i Alt jednocześnie tworzymy koło o dowolnym rozmiarze. Powiedzmy, niech będzie takie. Teraz kolor sobie ustawimy powiedzmy na szary. Tak naprawdę kolor nie ma znaczenia, ponieważ zaraz go i tak zmienimy. Wybieramy narzędzie zaznaczenia i ustalamy w dowolnym miejscu nasze koło. Teraz musimy dwukrotnie zduplikować nasz okrąg. W tym cyklu klikamy Alt i duplikujemy nasze figury. Teraz zaznaczamy wszystkie trzy koła, tworzymy zaznaczenie i obrys ustawiamy na 0. Teraz ustal położenie naszych kół mniej więcej tak, jak widzisz na ekranie swojego monitora. Ja ustawię mniej więcej w ten sposób. OK. I ustalimy sobie teraz rozmiar. Przytrzymując przycisk Shift sobie je trochę powiększymy, a to trochę pomniejszymy. I mniej więcej w ten sposób uzyskaliśmy taki efekt, prawda? Co robimy teraz, to klikamy na dowolną figurę i z przybornika znajdującego się po prawej stronie wybieramy narzędzie gradient. I uwaga, tworzymy gradient, prawda? Ustalamy sobie kolor, jaki chcemy, na przykład niech będzie jasno-niebieski, a ten ciemno-niebieski. Ok. Typ ustawimy sobie na promienisty. Teraz na klawiaturze wciskamy przycisk G i uwaga, tworzymy sobie taki promień mniej więcej, tak aby to fajnie wyglądało. Ok. Tą samą operację powtarzamy na kolejnych dwóch pozostałych figurach. Ok, jak sami widzicie, nasz efekt wygląda całkiem fajnie. Co robimy teraz, to uwaga, tworzymy kolejne koło, czyli znowu klikamy przycisk L na naszej klawiaturze. Dowolny kolor tak naprawdę, tym razem nie gradientowy, na przykład niech będzie szary. I mniej więcej naprowadzamy na środek i przytrzymując przycisk Shift i Alt tworzymy okrąg. Proszę bardzo, pierwszy taki duży, kolejny idzie ze środka i jeszcze kolejny stąd, prawda? Abyśmy stworzyli takie trzy figury. Wiecie co, ja specjalnie użyłem gradientu, abyście to lepiej widzieli. I uwaga, teraz z Shiftem przyciskamy wszystkie trzy figury, zaznaczamy i klikamy na brak. Uwaga, brak. Teraz wybieramy pozycję obrys i ustalamy sobie kolor na biały, prawda? Teraz obrys sobie zwiększymy powiedzmy do 4, aby to fajnie wyglądało. Ok, w ten sposób. I co robimy teraz, to zaznaczamy wszystkie figury i z Shiftem pomniejszamy je. I jak sami widzicie, fajnie to całkiem wyszło. Oczywiście obrys w dowolnym momencie możemy tak naprawdę korygować, czyli zaznaczamy z Shiftem wszystkie te trzy figury, tak jak tutaj widzicie na moim ekranie. I proszę bardzo, obrys ustawimy sobie na 3. I teraz fajnie to wygląda. No dobra, zaznaczamy sobie naszą całą figurę i obrysimy ją sobie troszkę, powiedzmy w ten sposób.
OK. Zaznaczamy ją ponownie. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo zaznaczając, tworząc zaznaczenie, albo na klawiaturze przyciskając przycisk Ctrl i A. I uwaga, ustawiam sobie obiekt grupuj. Tu mamy pozycję grupuj, albo skrót Ctrl G. Jak sami widzicie, nasza figura wygląda całkiem fajnie. Jeszcze warto by było dodać jakiś tekst do tego. Czyli wybieramy narzędzie tekstowe Text Tool, przycisk to jest T na naszej klawiaturze i tworzymy dowolny tekst. Ja nazwę to Twoje logo, bo oczywiście możecie tutaj pisać dowolną nazwę, jaką chcecie. No dobra, wybieram narzędzie zaznaczenie, przycisk to jest V na klawiaturze i sobie ustalimy rozmiar naszego tekstu. Powiedzmy, niech będzie w ten sposób. Ja już się nie będę tak naprawdę bawił z tym tekstem, aczkolwiek zmienimy jedną rzecz. Czcionka to jest Myriad Pro i ustawię sobie na Bold Italic. Teraz to fajnie wygląda. No dobra, teraz przyszła pora na stworzenie cienia. W tym celu znowu wybieram narzędzie elipsa. Uwaga, wypełnienie ustawimy sobie kolor powiedzmy na szary i tworzymy mniej więcej w tym miejscu taki cień, prawda? Nie za duży, nie za mały, powiedzmy coś w tym stylu. Uwaga, klikamy prawym przyciskiem myszy na to i wybieramy ułóż, przesuń na spód. Teraz jak sami widzicie, jeżeli nałożymy te dwie figury na siebie, ta figura będzie pod nią, prawda? Właśnie o ten efekt nam chodziło. Co robimy teraz, to klikamy na efekty, rozmycie, rozmycie gaussowskie, doskonale znane z Photoshopa. I uwaga, promień możemy sobie ustawić dowolny, powiedzmy na 12. Klikamy OK, po czym efekt wygląda następująco. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego poradnika. Jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco i oczywiście lajkujcie. Trzymajcie się i cześć.